Nazywam się Marika Litwin, jestem neurologopedą. Pracuję z osobami, które mają trudności w jedzeniu, połykaniu i mówieniu. Chciałabym zaproponować Państwu kilka ćwiczeń i porad dotyczących zaburzeń połykania. One pojawiają się w wielu chorobach neurologicznych, najczęściej po udarach u osób cierpiących na stwardnienie rozsiane, chorobę Parkinsona i podobne neurozwyrodnieniowe choroby. Głównym problemem chorych z zaburzeniami połykania jest krztuszenie się i zachłyśnięcia. Mogą one doprowadzić do bardzo niebezpiecznej sytuacji, do zachłystowego zapalenia płuc. Innymi problemami jest wolniejsze jedzenie, niedostateczne zjadanie niedostatecznych ilości pokarmów, odwodnienie, niedożywienie. Chciałam pokazać ćwiczenie, które jest bardzo skuteczne przy zaburzeniach połykania. Należy je wykonywać trzy razy dziennie przez sześć tygodni, ale znacznie usprawnia połykanie przy niedowładach gardła. Wykonuje się je należąco. Robi się je dwuetapowo. Pierwsze to tylko unoszenie głowy, trzykrotne, a potem unoszenie i odkładanie głowy. Kładziemy się bez podparcia głowy. Zadaniem jest uniesienie głowy, ale pozostawienie ramion na podłożu. Unosimy głowę, spoglądamy na swoje stopy i odliczamy minutę. Po minucie odpoczynek. Powtarzamy to ćwiczenie jeszcze trzykrotnie. Unosimy głowę na minutę, wytrzymujemy, odkładamy i trzeci raz unosimy, wytrzymujemy minutę, odkładamy. Chwila odpoczynku. Drugi etap ćwiczenia. Unoszenie głowy i odkładanie. trzydzieści powtórzeń. Jeżeli nie dasz rady zrobić trzydziestu, zrób dziesięć i odczekaj chwilę. Po trzydziestu powtórzeniach wypoczynek. Ćwiczenia nie można wykonywać, jeżeli ma się znaczne zwyrodnienie kręgosłupa w odcinku szyjnym. W pozostałych przypadkach nie ma przeciwwskazań. Przy zaburzeniach połykania warto zadbać o dostosowanie płynów do możliwości pacjenta. Proponuję zagęszczać płyny specjalnym aptecznym zagęszczaczem. W tym celu nasypujemy jedną miarkę Zagęszczacza i zalewamy dwustoma litrami wody. Za chwilę płyn osiągnie konsystencję rzadkiego kisielu, będzie przesuwał się wolniej w gardle, nie będzie zalegał, więc będzie bezpieczniejszy dla chorego. Taki płyn możemy podać bezpośrednio z kubka albo przelać do bidonu. Najbezpieczniejsze są bidony ze słomką. Należy unikać butelek z dzióbkiem. Płyn, jak widać, ma konsystencję kisielu, ale spokojnie można go wypić przez słomkę. Bardzo istotna, a nawet kluczowa przy karmieniu i pojeniu jest postawa pacjenta. Postawa powinna być wyprostowana na krześle z oparciem. Biodra, kolana i stawy skokowe zgięte pod kątem dziewięćdziesięciu stopni. Dobrze jest, żeby blat stołu był jak najbliżej, tak żeby można było na nim oprzeć łokcie. Trudnym posiłkiem może być zupa, jeżeli składa się z mieszanych konsystencji, jak jarzyny, kasza, kawałki mięsa. Taką zupę też można zagęścić, dodając apteczny zagęszczacz. On nadaje się i do zimnych, i do ciepłych płynów. Za chwilę nabierze bardziej aksamitnej i jednolitej konsystencji. Jeżeli to możliwe, ważne jest, żeby posiłek był jedzony we własnym, dostosowanym do możliwości tempie. Więc jeżeli pacjent jest samodzielny, nie karmimy go, tylko pozwalamy jeść samodzielnie. Pokażę teraz kilka ćwiczeń, które usprawniają połykanie, poprawiając napięcie tylnej ściany gardła i domknięcie krtani. Pozycja siedząca na krześle, plecy wyprostowane, łokcie i przedramiona oparte na blacie stołu. Pierwsze ćwiczenie. Opieramy ręce o czoło. Czołem naciskamy na złożone dłonie, a dłonie oporują. Zatrzymujemy oddech na chwilę. Raz, dwa, trzy. Rozluźniamy. Powtórz jeszcze raz. Napnij. Rozluźnij. Napnij, zatrzymaj oddech. Rozluźnij. Dziękuję. Drugie ćwiczenie. Ręce złożone przed sobą, łokcie, jeżeli się uda, nie, nie podparte. Jeżeli dasz radę, naciskaj dłońmi mocno na siebie. Wstrzymaj oddech, rozluźnij. Jeszcze raz. Naciskaj.
Rozluźnij. I trzeci raz. Rozluźnij. Jeszcze dwa. Mocno. Rozluźnij. Ostatni raz. Mocno. I rozluźnij. Doskonale. Trzecie ćwiczenie. Opieramy przedramiona przed sobą na stole. Staramy się mocno naciskać przedramionami na blat i lekko unieść tułów. Nie pochylamy się do przodu, głowa prosto i plecy proste. Tak, jakbyś odrobinkę chciał się unieść i usiąść z powrotem. Rozluźnij. Napięcie do góry. Zatrzymaj powietrze i wypuść w dół. Jeszcze raz. Mocno w górę, łokcie pchają w dół. Świetnie. Opuść. Ostatni raz. I opuść. Znakomicie, dziękuję. Podobne ćwiczenie można zrobić też bez blatu stołu, opierając ręce na siedzisku krzesła po obu stronach. Ręce pchają mocno w dół. Chcemy lekko unieść biodra. Głowa prosto. I siadamy. To jeszcze raz. Napnij, wstrzymaj powietrze. Rozluźnij. Nie musi być aż tak wysoko. Napnij. Rozluźnij. Napnij. Rozluźnij. Ostatni raz. Hop, w górę i rozluźnij. Dziękuję.